Cześć, witajcie na moim kanale i dzisiaj jest ze mną...
Przyznaj się albo nie przyznaj.
Czekaj, jeszcze raz.
To się wytnie.
Dobra, czekaj, jeszcze raz.
To się wytnie. Byłam sobie u swojego chłopa, nie? W domu. I wyobraź sobie, że mu kibel zepsułam.
Cześć, witajcie na moim kanale i dzisiaj jest ze mną...
Gaben, siema.
I dzisiaj mamy dla was nowy filmik. Co my będziemy robić?
Przyznaj się albo nie przyznaj. Nigdy przenigdy.
Tak właśnie. Tutaj mamy różne zdania. Będziemy losowały i potem pokazywały, czy coś robiłyśmy
Czy nie?
czy nie. I jeżeli czegoś nie robiłyśmy, to na nie, a jeżeli robiłyśmy, no to na tak.
A, że ja mam to wziąć, tak?
No tak.
Okej.
No dobra, no to zaczniemy. No to skoro jesteś gościem na moim kanale, no to wylosujesz jako pierwsza.
Okay. Oczywiście, że czerwony.
Dobra.
Nigdy nie robiłam czegoś, by się komuś przypodobać.
No to co ty pokazujesz, to ja pokazuję na nie. Wydaje mi się, że raczej nic nie robiłam takiego, żeby się przypodobać.
Moje życie absolutnie na tym polega. Ja jestem przegrywem życiowym, który próbuje się przypodobać innym. Mniej więcej dlatego założyłam kanał.
No. Dobra.
Poza tym ja mam faceta, który to najprawdopodobniej będzie oglądał, więc no... Muszę się komuś przypodobywać, tak?
Teraz ja losuję. Nigdy nie używałam czyjejś szczoteczki.
Ale szczoteczki do zębów.
No tak.
No to nie, no.
No ja też nie. No nigdy nie używałam.
No to już taka trochę przesada.
No. Losujesz teraz ty?
O, nie patrzę, nie patrzę. Biorę. O, ty dwa naraz wziąłem, czekaj. <laughs> Nigdy nie pomyliłam mojego znajomego z obcą osobą.
No to ja tak. Zdarzyło mi się i to chyba nawet kilka razy. I nawet ludzie do mnie machali, a ja nawet nie wiedziałam, o co chodzi. I tak do mnie cześć! Którą mnie wzięli.
Ja sobie w dzieciństwie wyrobiłam bardzo dużo znajomych, którzy o mnie najzwyczajniej w świecie zapomnieli i czasami jak ich, jeszcze to było parę lat temu, się z nimi spotykałam gdzieś na ulicy, oni do mnie mówili, no hej, hej Gabi! A ja nie miałam pojęcia, kto to jest, bo to byli znajomi z ilu? Sprzed 7 lat, jak my żeśmy się poznawały, nie? No.
No, my się znamy już Nie, prawie 10.
Z 8 lat na pewno. Jak nie? No mówię, że na pewno 8 lat już.
No tak.
No.
Ale w sierpniu, żeśmy się poznały w sierpniu, czyli w sierpniu będzie tak z 10 lat.
No.
Jejciu, jejciu.
A ja pamiętam, ja byłam tego typu dzieckiem i nasze spotkania wyglądały tak. Jakby to były wakacje, to ja przychodziłam, ja byłam takim dzieckiem, że wychodziłam o, nie wiem, to była 8, 9 na dwór, stawałam pod blokiem i krzyczałam: Martyna, wyjdź się pobawić!
Nigdy nie zepsułam czegoś u kogoś i bałam się do tego przyznać.
A to ja ci powiem szczerze, że nie pamiętam. A nie, czekaj.
Co?
Jednak coś zepsułam. Słuchaj, to było tak, to ci chyba tego nie mówiłam. A to warto powiedzieć. Byłam sobie u swojego chłopa, nie?
Hmm?
W domu. I wyobraź sobie, że mu kibel zepsułam.
Ojejciu.
Woda się lała. Ja nie wiem, jak to zrobiłam, ale woda się lała, lała, nie chciała, kurde, przestać, aż jego brat przyszedł i, nie wiem, naprawił magicznie.
<laughs> Oj. Co?
Dobre.
Trzyma się tego konia.
Tak, tak, o się robiło. Kiedyś to się robiło głupie rzeczy. A poza tym, ja tylko nie o koniach w tej chwili mówię, bo ja miałam, nie wiem, jak jeszcze na starym mieszkaniu byłam, to udawałam, że mam taką miniaturkę jakiegoś, nie wiem, jakiegoś kolegę mam takiego o i mówiłam do niego, tak chodziłam po pokoju i do niego mówiłam, matka się pewnie zastanawiała w drugim pokoju, co ona robi?
No.
Kogo ja urodziłam? Co to za pytanie? Nigdy nie ugryzłam długopisu, żeby wypłynął tusz. Co ty masz za fantazję?
No, no, no. Są takie osoby, które ugryzły i miały potem w buzi tusz.
Znaczy wiesz, gryźć długopis każdemu się zdarzało, ale niekoniecznie, żeby tuszu posmakować.
No, są takie osoby, które posmakowały, no. Ja nigdy nie posmakowałam.
O, od tych gestykulacji głową mi się zaczyna kręcić w głowie.
Ojejciu.
Ja serio ja powinnam udawać siebie ze swojego kanału, to ja tak siedzę i... Witajcie kochani, z tej strony Gaben.
<laughs> Tak, możemy było przyglądać. O!
O.
Dzień dobry.
Dzień dobry, siema, z tej strony Gaben i Marik. O, łososiowy, ja chcę łososiowy, o.
To jest różowy.
Łososiowy, nie znasz się.
Nigdy nie przykleiłam gumy do słoika w
Stolika, nie słoika!
Dobra, to nigdy nie przykleiłam gumy do słoika w szkole.
Stolika w szkole! No to nie, ja nie.
Do słoika.
Ja nigdy nie przykleiłam.
No ja też nie.
Dużo osób przykleiło, a ja nigdy.
Ja nie rozumiem, czemu ludzie to robią, co jest w tym takiego fajnego. Nigdy nie zdarzyło mi się skłamać na temat mojego wieku.
No to...
Powiem tak, tak się zakłada Facebooka.
Dobra, to teraz ty losuj.
Łoniocho, niocho, niocho, niocho.
Dobra.
Nigdy nie miałam kolczyka w nosie. A to jest ciężkie pytanie.
No to ja nie miałam.
Ja miałam, bo jeszcze ze 2 lata temu, nie, jeszcze rok temu miałam taki okres w swoim życiu, że uważałam się za taką edgy dziewczynkę, nie? I kupowałam sobie podarte spodnie, bluzki takie, o, kurde, czokery sobie kupowałam, kupiłam sobie też kolczyk do nosa. Znaczy, generalnie to jest do wszystkiego, bo okrągłe takie to i do nosa, do ust, nawet do uszu. No to nosiłam. To taki klips, tylko, no, ale jednak się liczy chyba, nie? No spokojnie wyrosłam z tego.
Pytania nam się już skończyły. No to teraz, skoro jesteś pierwszy raz na moim kanale, to opowiedz coś o sobie.
To też będzie w pierwszym.
No tak.
No to tak, ja ogólnie nie ma za dużo co u mnie mówić. I used to call myself Gaben, tak się przedstawiam u siebie na kanale. Mój kanał pewnie znajdziecie w opisie. Ale <laughs> jakby stworzyłam sobie jakiś czas temu kanał, na którym nagrywam nieregularnie. Głównie ten kanał przedstawia mnie w gorszym świetle, bo będzie na nim królował niedługo czarny humor. Rzeczy typu... No, mój kanał bardzo się różni od kanału Martyny. Zgrywam tam głupa, żeby było śmiesznie, tak? Robię z siebie idiota, żeby było śmiesznie. Nagrywam tam co popadnie, jednak królują vlogi. Znaczy, co ja mogę powiedzieć, u mnie na kanale są ze 3 filmy. Nie jestem kompletnie kreatywna, jestem artystką, że tak się pochwalę. Ja dużo rysuję, dużo w rysunkach siedzę, w animacjach też, ale nie jestem w ogóle kreatywna, zawsze muszę się pytać wszystkich dookoła, co narysować. No cóż, w każdym razie na moim kanale, tutaj z boku sobie nagrywam, o tam nagrywam sobie swoim telefonem, to będziecie mogli zobaczyć u mnie na kanale to, czego nie zobaczycie u Martyny, czyli film AK, sceny usunięte za kulisami. Generalnie jak robimy z siebie idiotów. Nie bierzcie nic na moim kanale, co jest na serio, bo ja, tak jak każdy w sumie początkowy youtuber, Się boi nagrywać, boi się, że na przykład ktoś z rodziny odkryje, że coś, że coś. Ja chcę swój kanał rozbudować tak, żeby szedł we wszystko, w animacje, we vlogi, w granie, we wszystko. Tak, na pewno na kanale będą u mnie te takie <laughs> niewgrane pliki, że tak powiem, u Martyny. Te głupsze momenty, takie nagrane w moim stylu, zedytowane w moim stylu. Więc jak będziecie chcieli to się pośmiać, to możecie wpadać na mojego kanała, o.
No to może powiedzmy, jak się poznałyśmy i... No to tak, znamy się prawie 10 lat.
Z mojej perspektywy to było tak, że mieszkałam sobie w ogóle w innym mieście na Kujawach. Oła, sobie rękę wykręciłam. Mieszkałam sobie na Kujawach, moja mama się wyprowadziła na Mazury. Stwierdziła, że no słuchaj córciu, jak przyjedziesz, to tam masz plac zabaw pod blokiem, dzieci przychodzą, taka dwójka, często przychodzi siostra z bratem, to pewnie się zakolegujecie, będzie fajnie. Jak zobaczyłam was na placu zabaw, znaczy nie, to było inaczej, to ja wyskoczyłam z krzykiem do matki, jak już się przeprowadziłam. Matka, co oni robią na moim placu zabaw? To jest mój plac! <laughs> A matka wytłumaczyła, że no, to była metafora debilu i metafora, czy jak to się <laughs> mówi. I ogólnie tak się zaciekawiłam waszym konceptem. Przyszłam do was, się, no mówię, no cześć, jestem Gabrysia, chcecie się pobawić? I tak to było.
Ale miałam blisko do ciebie na urodziny.
No, to pamiętam, ganiałyśmy się po piętrach, jak były moje urodziny czy twoje. Dużo głupich rzeczy się robiło w młodości, myślę, że każdy przez to już przechodził.
Ale dalej się znamy.
Wpadanie do jeziora, takie sprawy.
Ale dalej się znamy 10 lat. Ja się od ciebie nie odwróciłam. Dobra, no to pożegnamy się.
No, to jeszcze raz przypominam, u mnie na kanale będą funny moments z zakulisów i tego, ile problemów <laughs> technicznych było z nagraniem tego, ile razy telefon Martyny się sprzeciwiał posłuszeństwa. Sprzeciwiał posłuszeństwa? Odmawiał posłuszeństwa?
Tak. No dobra, no to jeżeli wam filmik się spodobał, to zostawcie łapki w górę. Jeżeli chcecie jeszcze więcej filmików z naszym duetem, no to dużo łapek zostawcie. Subskrybujcie nasze kanały. Wchodźcie też na mojego Instagrama Martixa1312.
Znaczy, ja też się postaram, taka wiadomość, też się postaram Instagrama założyć. Zostawcie pod tym filmem łapkę w górę.
Tak, dużo łapek w górę.
No i do następnego filmiku. Pa!
Pa.